Cześć. Dzisiaj weźmiemy na tapet coś, co może brzmi, no wiesz, trochę poważnie, ale jest niesamowicie przydatne. Szczególnie jeśli komuś chodzi po głowie własna firma.
Mhm.
Nawet taka całkiem mała, jak, nie wiem, sprzedaż lemoniady latem albo może robienie biżuterii.
Dokładnie.
Mówimy o biznesplanie. Można sobie wyobrazić, że to jest taka mapa skarbów albo instrukcja do, powiedzmy, skomplikowanego modelu z klocków. Pomaga zaplanować każdy krok, żeby dojść do celu.
To jest świetne porównanie. Biznesplan to właśnie taki przewodnik. Po pierwsze, pomaga nam jasno określić, co my właściwie chcemy osiągnąć.
Czyli cel, tak?
Tak. Po drugie, pokazuje, jakimi drogami możemy do tego celu dojść. No i po trzecie, co też ważne, pozwala sprawdzać, czy idziemy zgodnie z planem.
A komu on jest właściwie potrzebny? Tylko mi, jak zakładam firmę?
Nie tylko. Jest ważny dla samego przedsiębiorcy, żeby wiedział, co robić krok po kroku, ale też, żeby przekonać innych, na przykład bank, jeśli potrzebujemy pożyczki.
Albo inwestora.
Albo inwestora właśnie, że nasz pomysł, no wiesz, ma sens, ma ręce i nogi i że warto w niego zainwestować. Co ciekawe, samo pisanie biznesplanu często uświadamia, jakie trudności mogą nas czekać, takie, o których wcześniej w ogóle nie myśleliśmy.
Dobra, rozpakujmy to w takim razie. Jak taki biznesplan wygląda? Z jakich, no właśnie, części się składa? Mówiliśmy o klockach, jakie są te najważniejsze elementy?
Zgadza się. Zazwyczaj biznesplan ma kilka takich kluczowych sekcji. Zaczyna się od streszczenia projektu.
Chwila, jak to? Zaczyna od streszczenia? To nie powinno być na końcu, jak podsumowanie?
I tu jest, wiesz, taki mały haczyk. Streszczenie faktycznie jest na samym początku dokumentu, bo często to jest jedyna część, którą przeczyta ktoś bardzo zajęty.
A, rozumiem, jak potencjalny inwestor.
Dokładnie. Ale pisze się je na samym końcu, kiedy już wszystko inne mamy zaplanowane. Trochę jak zwiastun filmu. Pokazuje to, co najważniejsze, najbardziej zachęcające, ale powstaje, gdy cały film jest gotowy.
Okej.
Musi być krótkie, maksymalnie dwie strony i takie, wiesz, wciągające. Powinno zawierać esencję, o co chodzi w pomyśle, dlaczego my, co wiemy o rynku, czy mamy jakieś pozwolenia, szkolenia.
Jeśli są potrzebne, tak.
Tak. Ile pieniędzy potrzebujemy na start, skąd je weźmiemy i jakie korzyści przewidujemy. No, jakie zyski.
Rozumiem. Czyli najpierw cała praca, szczegóły, a dopiero potem ten zwiastun. Co dalej po zaplanowaniu streszczenia?
Następny moduł to są takie podstawowe informacje o firmie i o właścicielach. Taki, można powiedzieć, dowód osobisty firmy i jej twórcy.
Czyli kto za tym stoi i jak to formalnie będzie wyglądać?
Właśnie tak.
Zaczynamy od informacji o firmie. Nazwa to jest ważne. Powinna być łatwa do zapamiętania. Warto też sprawdzić w urzędzie patentowym, czy ktoś już takiej nie używa, a swoją można zastrzec.
Żeby nikt nam jej nie podkradł.
Dokładnie. I ważna uwaga. Jeśli ktoś startuje jako jednoosobowa działalność gospodarcza, czyli popularne J D G,
To jest chyba najczęstsze na początek, nie? Ktoś działa sam.
tak, bardzo popularne. Wtedy w nazwie firmy musi być imię i nazwisko właściciela. Potem określamy formę prawną. No właśnie, J D G jest często najprostsze na start.
Mhm.
Dalej mamy miejsce działania, adres firmy, ale też czy lokal jest nasz, czy wynajęty, czy wymaga remontu. W niektórych branżach, jak gastronomia, to trzeba będzie pomyśleć o odbiorze sanepidu.
No tak, to kluczowe. I dane kontaktowe oczywiście.
Niezbędne. Numer telefonu i tu taka praktyczna rada. Upewnijmy się, że ktoś faktycznie będzie ten telefon odbierał.
Ha, no tak.
E-mail. Potem określamy branżę. Czym się zajmujemy? Produkcja, handel, usługi, a może trochę tego i tego. Tu przydają się takie kody P K D.
P K D. Co to takiego?
To Polska Klasyfikacja Działalności. Takie specjalne numery, które określają rodzaj działalności. Potrzebne przy rejestracji firmy. Urząd Statystyczny na tej podstawie nadaje numer REGON.
A REGON to co?
To unikalny numer identyfikacyjny firmy. Dla osoby fizycznej jest przypisany raz na zawsze. Jest też coś takiego jak P K W U.
O, jeszcze jeden skrót.
Tak, Polska Klasyfikacja Wyrobów i Usług. To z kolei kody dla produktów i usług. Ważne na przykład przy ustalaniu stawki V A T u. Ale to już bardziej techniczne sprawy, głównie dla urzędów.
Okej.
No i musimy opisać ofertę. Co dokładnie sprzedajemy albo jakie usługi świadczymy. I jak to dostarczamy. W sklepie, przez internet.
Mhm.
Na koniec tej części lokalizacja i zasięg. Dlaczego tu? Czy klienci łatwo dojadą? Działamy tylko w okolicy, w całej Polsce, a może myślimy o zagranicy?
A co z informacjami o samym przedsiębiorcy? Czy to, kim jesteśmy, ma znaczenie? Czy liczy się tylko pomysł?
Ma. I to czasem całkiem spore. Podajemy dane jasne, ale ważniejsze jest wykształcenie, kwalifikacje, umiejętności, jakieś kursy, doświadczenie zawodowe.
Czyli to, co umiemy.
Tak. Bo dla kogoś, kto ocenia biznesplan, na przykład w banku, ważne jest, czy osoba za pomysłem ma kompetencje, żeby go zrealizować. Czy to, co umiemy, pasuje do profilu firmy.
Mhm.
Co ciekawe, formalnie często nie trzeba mieć konkretnego wykształcenia, żeby założyć firmę, chyba że mówimy o zawodach regulowanych, jak lekarz czy prawnik. Tam są potrzebne uprawnienia.
Jasne.
Ale nawet jak nie ma wymogów, to doświadczenie i wiedza budują wiarygodność. To jest bardzo ważne.
Okej. Mamy wizytówkę firmy i założyciela. Ale biznes to przecież nie tylko tu i teraz. Trzeba myśleć do przodu, prawda? Jaki jest sens tego wszystkiego?
Dokładnie. Tu wchodzą w grę trzy pojęcia. Wizja, misja i cel. Wizja to nasze marzenie, wyobrażenie przyszłości firmy. Gdzie chcemy być za pięć dziesięć lat.
Taki daleki horyzont.
Tak. Misja to odpowiedź na pytanie, po co istniejemy, jakie wartości wnosimy, jakie korzyści dajemy klientom, pracownikom, otoczeniu. Musi być zrozumiała. Warto tu wspomnieć o odpowiedzialności społecznej.
Coraz ważniejsze, prawda?
Zdecydowanie. Można się inspirować misjami innych firm, często publikują je na swoich stronach. A cel? To już konkretne rzeczy, które chcemy osiągnąć w określonym czasie, na przykład w ciągu trzy pięć lat. Zdobyć jakąś część rynku, osiągnąć dany poziom zysku.
Dobrze. Wiemy, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy. Ale zanim zaczniemy grać, musimy poznać boisko, czyli rynek. Czas na analizę otoczenia.
Właśnie. Kolejny kluczowy element to opis i analiza rynku. Musimy zbadać dwie rzeczy. Po pierwsze, sam rynek. Kim są nasi potencjalni klienci?
Czyli dla kogo to robimy.
Tak. Warto ich podzielić na grupy, czyli dokonać segmentacji. Jak duży jest ten rynek i jakie są trendy w naszej branży, czy jest zapotrzebowanie na nasz produkt, ile przewidujemy sprzedać.
Realistycznie tak.
Oczywiście. Po drugie, konkurencja. Kto już działa na tym rynku, jaką ma pozycję, jakie mogą być zagrożenia z ich strony, lepsza jakość, niższe ceny, przyzwyczajenie klientów.
Mhm.
I bardzo ważne, jak mogą zareagować na nasze wejście na rynek. Nie można ich ignorować.
No właśnie. I tu robi się naprawdę ciekawie. Jak przekonać klientów, żeby wybrali właśnie nas, a nie konkurencję?
Do tego służy plan marketingowy albo inaczej strategia marketingowa. Popularnym narzędziem jest tu tak zwany Marketing Mix cztery P.
cztery P. Kojarzę. Produkt, cena, promocja i...
Miejsce.
Tak jest. Produkt, price, promotion i place. Rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Produkt, czyli produkt. Musimy go dokładnie opisać. Co to jest, z czego się składa, czy jest bezpieczny, jak go produkujemy, do czego służy, jak jest opakowany.
Gwarancja, serwis.
Też. Warto porównać z ofertą konkurencji i pomyśleć o cyklu życia produktu.
Cykl życia.
Tak, każdy produkt przechodzi przez etapy. Wprowadzenie na rynek, potem wzrost sprzedaży, dojrzałość, kiedy rynek jest nasycony i w końcu spadek. Trzeba o tym pamiętać.
Okej, Mamy produkt, co dalej?
Price, czyli cena. Jak ją ustaliłyśmy? Jaka jest cena minimalna, żeby wyjść na zero? O tym zaraz powiemy więcej przy progu rentowności.
Mhm.
Jak nasza cena wypada na tle konkurencji? Czy planujemy rabaty, promocje? Jaka jest nasza strategia cenowa? Niskie ceny na start, czy może od razu premium?
Rozumiem. Trzecie P, promotion, czyli promocja. Jak będziemy reklamować naszą firmę i produkty? Gdzie? T V, radio, internet, ulotki, media społecznościowe, może jakieś wydarzenia, prezentacje, darmowe próbki, konkursy, degustacje.
Narzędzia.
Ważne są też działania P R, Public Relations, dbanie o dobry wizerunek. No i ile pieniędzy na to przeznaczymy? To kluczowe.
I ostatnie P.
Place, czyli miejsce sprzedaży, dystrybucja. Jak nasz produkt dotrze do klienta? Bezpośrednio, na przykład we własnym sklepie z dostawą, czy przez pośredników, hurtownie, sklepy, a może przez internet. Własna strona, platformy sprzedażowe, aplikacje.
Dobrze, mamy plan marketingowy. A jak to wszystko wcielić w życie? Co jest potrzebne do produkcji czy świadczenia usług?
O tym mówi sekcja Instrumenty realizacji. Opisujemy tu, jak powstanie produkt lub usługa, jakie technologie zastosujemy, jakich maszyn użyjemy, jakie mamy możliwości produkcyjne, w jakiej przestrzeni będziemy działać, warsztat, biuro.
A kto będzie tym wszystkim kierował? Kto będzie pracował?
Tutaj określamy, kto zarządza firmą i jakie ma kwalifikacje. Planujemy zatrudnienie, ilu pracowników potrzebujemy, na jakie stanowiska, na jakich umowach, jakich znajdziemy. Rysujemy schemat organizacyjny, kto komu podlega.
Współpraca z innymi firmami też tu?
Tak. Informujemy o współpracy z firmami zewnętrznymi, na przykład biurem rachunkowym, prawnikiem, firmą sprzątającą. Ważny jest też harmonogram, lista zadań, terminy, zwane kamienie milowe, czyli ważne etapy. I plan awaryjny na wypadek problemów.
No i wreszcie pieniądze. Ile to wszystko będzie kosztować na początku? Skąd je wziąć?
Tak, plan finansowy to jest kluczowa część, zwłaszcza jeśli szukamy finansowania. Szczegółowo liczymy wszystkie koszty związane z rozpoczęciem działalności.
Wszystko.
Wszystko. I skąd weźmiemy na to pieniądze? Ile mamy własnych środków? I tu trzeba udokumentować ich pochodzenie, a ile potrzebujemy z zewnątrz? Kredyt, dotacja, inwestor.
Ważne, żeby pokazać własny wkład, prawda?
Bardzo ważne. Inwestorzy chcą wiedzieć, ile sami ryzykujemy. Musimy pokazać, na co dokładnie pójdą te pieniądze. Jeśli firma już działa, pokazujemy jej aktualną sytuację finansową.
A co z przyszłością? Czy firma będzie zarabiać? Jak to przewidzieć?
Tu szacujemy przyszłe przychody i wydatki. To jest prognoza finansowa. Przychody trzeba prognozować ostrożnie. Nowy produkt zwykle potrzebuje czasu, żeby się przyjąć na rynku.
Lepiej być ostrożnym optymistą.
Dokładnie.
I tutaj pojawia się to ważne pojęcie, o którym wspomniałaś. Próg rentowności, czyli B E P, Break-Even Point.
Próg rentowności. Co to dokładnie znaczy, ten B E P?
To jest punkt, w którym firma wychodzi na zero. Znaczy, tyle sprzedajemy, żeby pokryć wszystkie nasze koszty stałe i zmienne. Jeszcze nie zarabiamy, ale już nie tracimy.
Czyli poniżej tego progu dokładany do interesu.
Właśnie. Każda sprzedaż powyżej tego progu to już nasz zysk. Znajomość B E P jest absolutnie kluczowa.
A jak to policzyć? Zwłaszcza na początku.
Musimy znać nasze koszty. Dzielimy je na stałe, takie, które ponosimy niezależnie od tego, ile produkujemy, na przykład czynsz za lokal, stałe pensje, i zmienne, te, które zależą od wielkości produkcji, na przykład koszt materiałów na jeden produkt, energia.
Okej.
Żeby obliczyć, ile sztuk musimy sprzedać, żeby wyjść na zero, to jest próg ilościowy, dzielimy koszty stałe przez różnicę między ceną produktu a kosztem zmiennym na jedną sztukę.
Dasz jakiś przykład?
Jasne. Powiedzmy, koszty stałe to cztery tysiące złotych miesięcznie. Cena produktu sto złotych, koszt zmienny na sztukę sześćdziesiąt złotych. Różnica to czterdzieści złotych, prawda?
Tak, sto minus sześćdziesiąt.
Więc liczymy. cztery tysiące złotych dzielona przez czterdzieści złotych. Wychodzi sto sztuk. Musimy sprzedać sto sztuk, żeby pokryć koszty.
A próg wartościowy, ile to będzie w złotówkach?
Mnożymy te sto sztuk przez cenę, czyli sto złotych. Wychodzi dziesięć tysięcy złotych. Sprzedaż powyżej dziesięciu tysięcy złotych miesięcznie oznacza zysk. Śledzenie tego progu pomaga utrzymać stabilność.
To daje konkretny cel. Mamy finanse, ale biznes to też ryzyko. Jak ocenić swoje mocne i słabe strony, szanse i zagrożenia? Wspominałaś o SWOT.
Tak, analizę SWOT. To akronim Strengths, mocne strony, Weaknesses, słabe strony, Opportunities, szanse i Threats, zagrożenia. Zastanawiamy się.
Co mamy dobrego?
Tak, jakie są nasze mocne strony, gdzie mamy przewagę.
Mhm.
Potem, jakie mamy słabe strony, czego nam brakuje.
Mhm.
Następnie patrzymy na zewnątrz, jakie szanse stwarza otoczenie, jakie trendy możemy wykorzystać. I na koniec, jakie zagrożenia mogą się pojawić. Konkurencja, zmiany w prawie, kryzys.
I trzeba być szczerym, tak?
Absolutnie. Nie koloryzować, ale też nie przedstawiać wszystkiego w czarnych barwach. Pokazujemy, że jesteśmy świadomi ryzyka, ale też podkreślamy atuty i szanse. Zwykle zaczyna się od mocnych stron.
Taka analiza pomaga pewnie ustalić konkretne cele, takie kroki do zrobienia.
Zdecydowanie. Na tej podstawie formułujemy cele krótko- i długoterminowe.
Powinny być zgodne z wizją i misją i dobrze, jeśli są SMART.
SMART, co to znaczy?
To kolejny akronim. Cele powinny być szczegółowe, specific, mierzalne, measurable, osiągalne, achievable, istotne, relevant i określone w czasie, time bound. Dzielimy je na krótkoterminowe, na przykład do roku, i długoterminowe, na przykład na trzy pięć lat.
I to już koniec, czy coś jeszcze?
Prawie. Na koniec wnioski, takie krótkie podsumowanie, dlaczego to ma się udać i bardzo ważne załączniki.
Czyli dowody.
Tak. Wszystkie dokumenty, które potwierdzają to, co napisaliśmy. Nasze C V, pozwolenia, umowy najmu, referencje, wyniki finansowe, jeśli firma działa, certyfikaty, projekty. Im więcej, tym lepiej.
Mamy strukturę, ale zanim oddamy gotowy biznesplan, warto pamiętać o kilku rzeczach, żeby nie popełnić błędów.
Oj tak. Kilka ważnych wskazówek. Po pierwsze, bądźmy realistami. Zbyt optymistyczny plan może wzbudzić podejrzenia.
Lepiej mniej obiecać, a więcej dowieść. Coś w tym stylu. Po drugie, sprawdźmy go dokładnie pod kątem błędów. Ortograficznych, stylistycznych, interpunkcyjnych, a przede wszystkim rachunkowych. Jeden błąd w finansach może wszystko przekreślić. Dbajmy też o estetykę dokumentu.
Żeby wyglądał profesjonalnie.
Tak. I po trzecie, unikajmy niepewnych sformułowań, typu być może, prawdopodobnie, oraz zwrotów emocjonalnych w stylu na pewno mi się uda, proszę mi zaufać. Biznesplan ma być oparty na faktach i analizach. Rzeczowość.
Więc co to wszystko oznacza?
Jak mawiał klasyk, podsumujmy najważniejsze punkty dzisiejszej lekcji. Co trzeba zapamiętać?
Jasne, warto zapamiętać, że biznesplan to szczegółowy przewodnik dla każdego, kto zakłada firmę lub wprowadza nowy projekt.
Taka mapa.
Tak, pomaga zarówno samemu przedsiębiorcy w planowaniu i kontroli, jak i w zdobyciu finansowania, bo przekonuje innych.
Mhm.
Główne elementy to streszczenie pisane na końcu, info o firmie i właścicielu, wizja, misja i cel, analiza rynku i konkurencji, plan marketingowy, pamiętajmy o cztery P. Produkt, cena, promocja, miejsce. Opis realizacji, organizacji i zarządzania, plan finansowy, koszty startu, źródła, prognoza finansowa, przychody, koszty i kluczowy próg rentowności B E P.
Analiza SWOT.
Analiza SWOT, cele krótko- i długoterminowe, najlepiej SMART, oraz załączniki.
I te skróty warto zapamiętać. J D G, P K W U, P K W U, REGON. cztery P, B E P, SWOT, SMART.
Dokładnie. I pamiętajmy, dobry biznesplan jest realistyczny, dokładny, wolny od błędów i profesjonalnie przygotowany.
Na koniec taka myśl mnie naszła.
Skoro biznesplan tak dobrze sprawdza się przy planowaniu firmy, pomaga oszacować koszty, przewidzieć zyski, przygotować się na trudności, potencjalnych korzyści, możliwych problemów, nie przydałoby się czasem przy planowaniu większych celów w życiu prywatnym?
Mhm. Ciekawe pytanie. Na przykład, gdy chcemy zaoszczędzić na wymarzony rower, nowy komputer albo daleką podróż. Czy stworzenie takiego prywatnego planu z analizą rynku, czyli naszych możliwości, konkurencji, czyli innych pokus, określeniem progu rentowności, czyli ile musimy odkładać, mogłoby pomóc w realizacji marzeń?
No właśnie. Zostawiamy naszych słuchaczy z tym pytaniem. Dzięki za uwagę.
Dzięki.